Dobra, siemaneczko. Yy, wracamy do Crysisa trójeczki. Tak jak obiecałem, dzisiaj. I ładuję rozpoczynanie misji. Jest dobrze. <laughs> Co to? Oczyszczenie ekranu, dobra. Enter. O, dobra. Ja, ja przypominam, że skończyliśmy, że dostaliśmy. Skończyliśmy odcinek, jak dostaliśmy kuszę i tak. I dzisiaj będzie jakaś muzyka, ale nie wiem jaka. Jakaś tam będzie. Dobra. Nie mam kliknąć? Tak, nie mam kliknąć. Dobra. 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 Nikt się na razie nie skapnął i dobrze. Dobra. To może zrobimy troszkę akcji. Dobra. To bierzemy broń i jedziemy. Nie żyje? Dobra, i żyje, fuck jest. Nie, dobra, wolę po cichu lepiej. Nie ma. Ja uwielbiam te beczki, jak wybuchają. Dobra. Tam jest gościu. I nie ma gościa? Musimy sobie jeszcze wziąć. Mm. Weźmy. Dobra, bierzemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dobra, nie żyje. Mogę tak zrobić. A. Po co ja to wybuch? Po co ja w to strzeliłem? Dobra, nieważne. Bez komentarza.
Boże, da się go w końcu zrobić, czy nie? Nie, dobra, nie próbuję. Dobra. Musimy tam dostać się, więc... Dobra. Możemy tutaj skoczyć? Nie, nie możemy. Dobra. To jedziemy. Niemożliwe, wiecie? Jakby co, to muszę jeszcze to naprawić, bo wy chyba nie, wy nie słyszycie tych komentarzy, więc... Więc jakoś muszę tą ścieżkę. Dobra. I tam. Jedziesz. No. I spadł. Dobra, dobra. I teraz li parkury. Dobra, nie żyj. A w sumie jestem ciekawy, z czego jest ten nanokombinezon. Wszyscy? Nie, nie wszyscy. Na górze jest jeden gościu. Dobra. Tego spróbujemy już tak załatwić. Nie, nie da się. Dobra. O, da się zmienić? Gdzie jest? O, tutaj jest jakaś broń. Dobra. A, to jest dobra broń. Tylko trzeba celownik jeszcze zmienić i co? Dobra. Jedziemy. Tutaj. I tutaj. O, naprawdę, bez jaj. Dobra. Weźmiemy sobie to. Jakby co, to na klawiaturce gram, a nie na padzie. <clears throat> Dobra. Tutaj musimy pójść. Są tu jakieś dane? Nie ma. Dobra. O Boże. Myślałem, że to jakiś z korporacji cel, nie? Nie, nie ma ekranów. Nimu. Dobra, sto siedemdziesiąt metrów jeszcze. O, dobra. Teraz tutaj musimy... A, jest dobrze. Da się kamerę zastrzelić w ogóle? Nie, nie da się niestety.
Tam są dane. Aha, musimy przeprogramować, okej. Dobra, tutaj... No, programowanie jest nawet łatwe dla mnie. Cią, cią, ma tradycja. Nie ma obrazu. Weźmiemy sobie jeszcze dane. I możemy ruszać. Tak. I dzisiaj jeszcze... Znaczy, dzisiaj będzie jeszcze Speed Parkour jeszcze nakręcę. I tak. No okej. A to jest... A to, to jest psychol. Aha, okej. Dobra. Poczekajcie. Opcje. Dźwięk. Dlatego mo- mogliście nic nie słyszeć. To wszystko na dwadzieścia pięć. No to damy na trzydzieści. Albo tak. Zastosowało mi. Jak zawsze nie. Dobra. Dostosuj. No, nie masz karabinu. No. Jakby co, to, to jeśli nie wiecie, nie wiecie o co chodzi, to właśnie on też miał taki nanokombinezon, ale na żywca mu zdjęli. I na końcu jeszcze się dowiemy kto. Ale to już nie będę spoilerować. No właśnie. Nie ma krzesła. No, możesz kliknąć? No, dobra. Osiągnięto punkt kontrolny. Aha, no to teraz tam są ludzie. Ich musimy jeszcze zabić. I idziemy dalej. No okej. Okej. To możemy iść. Wolę na razie po cichu ich trochę pozałatwiać. Dobra, nikt się jeszcze nie skapnął. Zmienimy sobie tylko tryb strzelania. Normalne strzały. Jeszcze napięcie. Nie w... Fuck it. Dobra, nie chcemy strzelać.
Nie ma. Dobra, giń. Ach, już. Nie można tego dyskretnie zrobić. O, fuck it, fuck it, fuck it! Niski poziom zdrowia. Ach, fuck it! Dobra. Pierwszy fail. Dobra, wejdź do gry. A teraz bardziej po cichu. Spróbujmy. Jeszcze raz. Ja. Za dużo ich w ogóle tutaj. Nie wiem, ja chyba ich w ogóle nie będę zabijać. Ja. Dobra, będę. Dobra, witam ponownie. Sorry za zacięcie, ale musiałem niestety. Nie, to nie był. Nie, nikt mnie nie wbił w pokoju w poprzednim odcinku. Dobra. Najpierw co tego załatwimy? Tak, tego załatwimy sobie. Dobra, ten nie żyje. Jaki oni? Jacy oni? Jeden po prostu dobry. Dobra, w gardło strzeliłem. I nie żyje? Dobrze. O, znowu fail, ja pierdzielę. Nie, dobra, ja chyba... Co tam jest? Wieżyczka? Nie, nie tam. Dobra, nieważne.
Dobra, nie żyje. Po cichu. No dobra, takiego czegoś nie chcę. Dobra, ludzie. Nie wiem, ja, jeśli teraz ginę, to robię po prostu cięcie i... Dobra. Dobra. Dobra, nie chcę się ich wszystkich zabijać. Jedziemy. Nie, ludzie, ja robię cięcie. I witam po cięciu. Dobra, wracam po przerwie. I wreszcie przeszłem to. Dla to była chwila, ale dla mnie troszkę dłuższa chwila. Dobra. Co to jest? Kolm. No, może być. Co? Dobra. No to dobra, ludzie. To jeszcze chwilkę po... Zrobię, pogramy sobie i kończymy. Kończę. Dobra. O, to będzie troszkę długie. Nie dobra, ludzie. Ja, my chyba się teraz pożegnamy i jutro będzie chyba kolejny odcinek. Nie? Tak myślę. Dobra, to... Nara. Cześć.